Pierdzielę, porzucam samochód, idę do domu sam. Niech sobie ktoś przyjeżdża po auto. Takiego czegoś jeszcze nie było. Słuchajcie, autostrada A4, kierunek Wrocław. Docelowo mam dzisiaj rozładunek w Lubinie, w Biedronce. Ale uwaga, słuchajcie, jadę z bardzo potężnym ładunkiem. Bardzo, bardzo dużo tego ładunku. Mam bardzo cenny ładunek. Nie uwierzycie, ale lecę z dwoma paletami pomidorów. I nikt mi nie powie, że transport się nie opłaca. Co nie? Jest sobota dzisiaj. Jak przy sobocie w południe sobie jadłem spokojnie obiad, nagle dostaję SMS-a, prezes do mnie pisze. Co robisz, jakie masz plany na dzisiaj? Ja mówię, kuźwa, weź mi nie pierdol, tylko po prostu napisz mi, co jest i tyle. No i pisze mi. Transport się wysypał, czy nie pojechałbyś do Lubina, nie? Ja sobie tak myślę, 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 kurczę, czas pracy, okej, 24 godziny wykręciłem pauzy, skróconą pauzę zrobiłem, ale te godziny w tygodniu najwyżej gdzieś oddam, to nie problem. Tak myślę, mówię, no dobra, <laughs> ale kurde, dogadaliśmy się o szczegóły i tak dalej, no i jadę. Przyjeżdżam teraz na bazę, słuchajcie, bo tak, mam w ogóle dzisiaj do rozładunku, w sumie na jutro mam do rozładunku, ale już mam na samochodzie stokrotkę w Psarach również. Tam mam chyba 5 palet. I uwaga, słuchajcie, łącznie mam 7 palet na samochodzie, 5 palet papryki, 2 palety pomidora. I lecę z tymi dwoma paletami pomidora do Biedrony. Do Biedrony. Na 22 awizację mam, obecnie jest godzina 19:54, no to prawie 20. Mam 2 godziny jeszcze, a znajduję się gdzieś koło Opola. No spokojnie tam będę po 22, mają i tak mi rozładować, bo tak im się pali pod dupą, że potrzebują ten towar. Więc nie piszcie w komentarzach, że transport się nie opłaca, bo jeżeli ktoś wysyła dwie palety zestawem, no bo wiadomo, na busa by nie weszło. Chociaż niektóre busy biorą po 5 ton. Czekajcie, telefon. No już jestem. Dobra, słuchajcie, teraz tak. Jakie plany na dzisiaj? 22 Lubin. 170 km mi jeszcze zostało do celu. Jest godzina 20. Spokojnie, tam po 22 będę. I po tym Lubinie, jak zrzucę te dwie palety, lecę do Psar na Śląsk. I tam zrzucam te 5 palet papryki do Stokrotki. Następnie co robię? Zjeżdżam na bazę, chłopaki mi szybko ładują 33 palety pomarańcza i lecę z tym do Biedronki, do Rudy Śląskiej. Taki mam plan, że będę musiał dzisiaj wykorzystać pierwszą dziesiątkę, jeżeli chodzi o czas jazdy, bo w 9 godzinach czasu jazdy się nie zmieszczę. Będę musiał Zrobić w 10 godzinach czasu jazdy i 15 godzin czasu pracy. Więc będzie bardzo ciężki wyjazd. Jeżeli człowiek chce coś mieć, to musi zapierdalać na to. Widzimy się na miejscu. Wiecie co? Przez 2 godziny rozmyślam ciągle, jaki ja tu mogę dostać mandat za przekroczenie tygodniowego czasu pracy kierowcy. W zeszłym tygodniu w niedzielę rozpocząłem trasę o 22, więc mój cykl sześciodniowy, 6 cykli, tak, powinienem zakończyć z soboty na niedzielę o 22. Ale przecież kurde, ja teraz dopiero wpadłem, przecież ja wykręciłem pauzę 24 i dzisiaj w sobotę zaczynam o 18 nowy cykl. Więc wszystko jest prawidłowo. Już czytam na internecie, patrzę tabelka, jakie mandaty. Nie wiem, czy są aktualne, czy podnieśli, bo inflacja w górę idzie, to i mandaty chyba w górę. Ale czytałem, że za przekroczenie tygodniowego czasu pracy kierowcy do 4 godzin mandat w wysokości 200 zł. Za przekroczenie czasu pracy kierowcy od 4 do 9 godzin czasu mandat do 300 zł. No i oczywiście powyżej 14 godzin, jak przekroczę tygodniowy czas pracy, to jest mandat w wysokości 500 zł. Warto jednak zapisywać, kiedy się rozpoczęło, kiedy się zakończyło pracę w jakimśkolwiek zeszycie, bo faktycznie to później pomaga. Dobra, stoję już pod rampą i zaraz wam powiem, jaka była jedna wielka pomyłka tutaj. Drugi raz to nagrywam. Pierwszy raz nagrywałem, ale nie miałem włączonej kamery. Super, nie? Dobra, słuchajcie, podjeżdżam pod ochronę, melduję się. Daję dokumenty, mówię, że przywiozłem pomidora i tak dalej. No i gościu mówi, spoko, nie? Tylko że nie jesteś zaawizowany. Nie masz awizacji. Ja mówię, dobra. Gościu zadzwonił. No i zapytał się, wpuść go na 7:13 rampy. Dobra. No to jadę na 7:13 rampy. Podjeżdżam, idę do biura, a ci mówią, ale to nie tutaj. Jedź na chłodnię. I ja pierdolę. Powiedziałem, że mam pomidora na 8 stopni ustawionego. I nie tutaj. Pojechałem na chłodnię pod rampę 48, tam było biuro. Mówię gościowi. Przekierowali mnie tutaj. On mówi, ale to nie do mnie. Jedź na rampę 23. Tam koło 23 rampy jest biuro, idź tam do nich. No i pojechałem. No i oni mówią, aha, no dobra. Awizację masz na 20, awizację miałeś na wczoraj.
Ja mówię, chłopie, mówię, jeżeli mnie ściągnęli o 15 czy tam o 16 z domu, to naprawdę to jest pilny towar. No dobra, zaraz zadzwonimy, dowiemy się, bo to nie jest tak, że my ci pomidora przyjmiemy, a możemy go nie sprzedać i w ciągu 2 dni się zepsuje. A jak przyjmiemy wodę, to na przykład woda może długo stać i nie będzie problemu. Nie mówię, dobra, to zadzwońcie i dowiedzcie się, czy mnie przyjmujecie, czy nie, bo jak coś, to dzwonię do mnie, do mojej firmy, bo naprawdę to jest podobno pilny, pilny towar. No i zadzwonili tam, no i okazało się, że tak faktycznie mają mnie ściągać. No i się ustawiłem na 13 rampę. No i czekam, zostawiłem numer telefonu, no i idę się chyba zdrzemnąć. Widzimy się, jak będę rozładowany. O, słuchajcie, jestem rozładowany, tylko chwilę czekam, niech sobie ten wjedzie i ja już startuję. Nawigacja już wbita na adres do Psar. Chodzi mi tylko, żeby tutaj wyjechać z tego Lubina.
Skręć w prawo.
No, widzicie, tak to jest, jak się ma gogle, nie? W prawo, a patrzę tu 3,5 tony. Dlatego trzeba pamiętać, żeby... No. Każe mi skręcić w prawo, jak ja patrzę 3,5 tony jest. Ale jadę na goglach, nie mam nawigacji żadnej.
Kieruj się na północny wschód. Następnie skręć w prawo. Skręć w prawo.
Mniej więcej powiem wam, że kojarzę, jak jechać. Nawet mogę ją wyłączyć, ale jak wyjadę na tą drogę, to już wtedy sobie wyłączę tą nawigację. Teraz będę skręcał tutaj w prawo. Jak to szło? Na skrzyżowaniu... Nie, pojadę prosto. Na skrzyżowaniu, później w lewo i w prawo jestem już na drodze do S3. Dojechałem do Stokrotki. Ale jest problemik mały, bo jestem ósmy w kolejce. Ciężko to widzę, ciężko to widzę dzisiaj. Zobaczymy, jak to dalej będzie. Jestem w końcu pod rampą, ale po takich przebojach, kurde, że po prostu dzwonię do szefa. Szef mówi, słuchaj, wyjeżdżaj. Bierz dokumenty i wyjeżdżaj. Idę po dokumenty do dziewczyny do biura, ona mówi mi, że nie wyda mi dokumentów, jeżeli nie podpiszę adnotacji, że odmawiam rozładunku. Ja mówię, kurwa, jak ja odmawiam rozładunku? Ja nie odmawiam rozładunku, to wy odmawiacie mnie podstawienia pod rampę. Kuźwa i po prostu cyrk na koła. I szef w końcu powiedział, weź bez dokumentów wyjeżdżaj. A za chwilę już jestem, wierzcie, przed bramą. Czekaj chwilę, podobno cię rozładują od razu. Kurde, cyrk. Myśleli, że nie wiem, po prostu Że ja będę czekał, czy ja blefuję, że wyjeżdżam. I powiedzcie mi, jak to jest w porządku wobec innych kierowców? Ktoś idzie do biura i mówi, jest do rozładunku, tylko kończy mi się czas pracy. Dobrze, to proszę wjeżdżać bez kolejki. Czy to jest w porządku? Ludzie przyjeżdżają tutaj na piątą, w nocy przyjeżdżają, a ktoś przyjeżdża i mówi, kończy mi się czas pracy i wpuszczają go pod rampę. Tak podobno tutaj działa. Tam mi właśnie kobieta powiedziała, że jakbym powiedział, że kończy mi się czas pracy, to od razu zostaję przyjęty i od razu podstawiają mnie pod rampę. No to kurde, każdy tu może teraz przyjeżdżać i mówić, że kończy mu się czas pracy i wszyscy bez kolejki będą wjeżdżać. To tak nie powinno działać. Normalnie nie powinno tak działać. To jest źle coś zrobione. Dobra, udało się, wyjeżdżam stąd. Ja pierdzielę, normalnie tyle czasu spędzone. Nerwów ile napsuło się tutaj. Ach. Najważniejsze przyjęli. Teraz cisnę na bazę na szybko, żeby mi szybko chłopaki załadowali 33 palety pomarańcza i cisnę na Biedronę. Jak widać, udało się szybko załadować u nas na magazynie. Podjechałem teraz pod Biedronę i cofam się teraz pod rampę 18. Dobrze, jeszcze udało się złapać kontrolera jakości i mnie rozładują, bo tak to byłby problem. Dobra, podstawiłem się pod rampę, idę z papierami. Oczywiście, <clears throat> sorry, oczywiście już tyczki odbezpieczyłem, bo ostatnio jak byłem, to natrafiłem na takiego gościa, który woła się drze: kierowca, tyczki ściągaj. A zawsze miałem taką sytuację, że to oni ściągali tyczki. No wiecie, jak cofam, żeby po prostu paleta nie wysunęła się. Dokumenty dane, idę do samochodu, a chłopaki już ściągają. Póki co pozostaje mi nic innego, jak tylko czekać. Jestem rozładowany, papiery już odebrane. Ale słuchajcie, kończy mi się czas pracy i jadę tutaj na parking auto odstawić. Później prawdopodobnie szef przyjedzie z kimś innym i odbiorą ten samochód, żeby mi na wieczór go dostarczyć na firmę, żebym mógł spokojnie jechać dalej w trasę. No i zaraz szef albo ktoś ma podjechać pode mnie i mnie zgarnąć stąd. Odjeżdżam spod rampy i wyjeżdżam na parking, jadę. A, no i te trzy palety są zwrócone, bo nie ma etykiet na nich. No zobaczcie, czy oni są kuźwa jacyś niedorąbani? No to palety normalnie zaraz mi na zakręcie pierdolną tutaj w tą małą paletę. Nie ma nawet jak tego zabezpieczyć. Ja pierdzielę, normalnie szkoda słów.
Najwyższa pora wyjeżdżać. Tutaj na parkingu zostawię samochód. Pierdzielę, porzucam go. Nie ma co. Niech sobie ktoś po prostu odbierze ten samochód i tyle. No ja nie będę mojego czasu pracy przeginał, żeby później mieć w tachografie burdel, przekroczenie jakiegoś czasu pracy, bo później kto będzie za to płacił? No przecież wiadomo, że kierowca. Dlatego pierdoldzielę, nie ma co, trzeba jeździć zgodnie z czasem pracy kierowcy. A że parking jest wolny, cały, więc spokojnie się ustawię i myślę, że nie wiem, za parę godzin ktoś podjedzie. Chyba że mnie przed pracą, jak skończę pauzę, zobaczymy. A jeszcze cyrki nie chcieli mnie wypuścić normalnie z Biedronki, bo jakiś dupek nie wpisał, że mam 3 palety zwrotu. Musieli dzwonić, wyjaśniać tam, dlaczego w systemie nie wrzucili, że kierowca ma na sobie palety. Ja pierdzielę. Ha, dobra, pierdzielę, zostawiam go tutaj na parkingu. Czyli co, no porzucam po prostu samochód i niech sobie działają, zastanawiają się, jak auto ściągnąć, jeżeli nikt nie potrafi zorganizować czasu pracy kierowcy. I idę. Zaraz ma przyjechać prezes po mnie. No i tak to wygląda. W tym miejscu zostawiam dafa. Auto zamknięte. A ja w takim razie idę na drogę tutaj. Szef zaraz podjedzie. Zgarnie mnie. Może jakiegoś kierowcę przywiezie, żeby auto zabrał. Zobaczymy. Ma sensu kombinować z czasem pracy. Czas pracy kierowcy to jest świętość i nie mogę tego przeginać. Dlatego, moi drodzy, kończę na dzisiaj. Żegnam się z wami takim akcentem. Pozdrawiam was gorąco i do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się. Cześć!